W drodze do Comox. Jadę po odbiór gołębi. Gdzieś za 10-15 minut powinienem być na miejscu. Przemek Kulbacki. Wyślę ci ten filmik, jak odbiorę gołębie. Hej.
Halo?
Witaj, przyjacielu. Cześć.
No, witam, cześć.
Ja jestem u gołębi. Słychać to, jak wyją?
Słychać, słychać.
No widzisz. Mleko dostali. <laughs> Haha.
Najlepszy produkt dostali.
Teraz nagrywam z tobą taki filmik na YouTube. Opowiedz ludziom, jak dostałeś te mleko, jakie proporcje, jak długo to dajesz już i jaka jest poprawa.
Proporcje, 1 ml na litr wody.
<laughs> No, no.
Wydajność tysiąckrotna. <laughs>
Tysiąckrotna, ja? Okej.
A gołąb jak wygląda? Niech każdy sobie kupi troszeczkę i raz da.
Mhm. Okej.
Przekona się, jak wygląda gołąb po 2-3 dniach podawania. I może sobie powtórzyć za tydzień. To już poprawi całkiem, tylko żeby blisko gołębnika nie miał koło domu, bo nie będzie w nocy spał. Bez światła oczywiście.
Rozumiem.
Tak wyglądają gołębie po mleku.
Wszystko odżyło, tak?
<laughs>
<laughs>
Miałeś gołębie, miałeś, nie to, że mówię o tobie akurat, miałeś gołębie ładne, podobały ci się, miałeś zdrowe, to daj im mleko. Zobaczysz, jak zdrowy gołąb wygląda.
No, no, całkiem inne. Mówiłeś, jakbyś je wypuścił, to co by się stało?
No to nie wiem, gdzie by były.
<laughs> Do Ameryki by polecieli. <laughs>
<laughs> Wróciłyby do ciebie, te co się wykluły z jajek.
No, jeden.
<laughs>
Wczoraj dzwonił do mnie mistrz Nowego Sącza, to mówił, ja mówię mleko, jak te mleko u ciebie? A tam jego kolega był też koło niego, też zamówili jeszcze raz ten cały pakiet. I powiedział, Przemek, gołębie stoją na ogonie, takiego czego jeszcze nie widział.
No
Non stop.
to niech ten nieprzekonany, niech sobie kupi niedużo, sprawdzi i będzie wiedział, o co chodzi.
Te mleko zastąpi tysiące różnych produktów dla gołębi. Co
Praktycznie rzecz biorąc,
by nie wymyślili, to nie dorówna temu mlekowi.
praktycznie nie potrzebuje nic więcej dać.
Tak.
Praktycznie.
No.
Tylko ziarno, mikstura Kulbacki.
Tak.
Ja daję raz, dwa w tygodniu. Mleko. Pierwszy raz dałem 3 dni, bo moje gołębie są zdrowe, oczywiście na miksturze Kulbacki.
Aha.
A teraz dostały drugi raz, dostały 2 dni.
Tak. Okej.
No i można obejrzeć, jak gołąb wygląda i można zobaczyć, jak go w ręce, czy ktoś go utrzyma, czy mu się nie wyślizgnie.
Tak.
Nieważne, czy jest duży, czy jest mały.
Chyba dla koguta też dajesz mleko, <laughs> bo jest wesoły.
Kogo dostaje oddzielną działkę, żeby kury obrobił.
Aha. A widziałeś ten film z tym panem, co kurom dał? Kury jajek nie znosili. I byli gołe, jak całkiem, a teraz pióra jak u dinozaurów, takie kolory piękne.
Ale słuchaj, ale to z tymi kurami to tak wiesz, to jest tak nie do końca, że one nie dostają.
Aha. Ty im dajesz, tak?
Bo nie, to jest takie, wiesz, dawanie trochę inne.
Nie?
To jest to, co gołębie nie wypiły, to przecież to jest tak dobre, że szkoda wylać, a można dolać kurom.
Aha. A rozumiem. No tak. No tak.
Jest to mniejsza ilość, bo mniejsza ilość, <laughs> ale kury też są inne.
I jak kury są gołe, albo co, to wszystko, całe pióra im odrosną. Rewelacja.
No i tylko, że to jest bardzo właśnie u kur to jest bardzo szybkie. U gołębi kolor.
No, no.
Kolor, który był, a kolor, który jest.
Mm.
To jest różnica. Mówię, w gołębi można się przejrzeć.
Tak jest. Mm. Teraz.
To jest cały cwajki. Nie wiem, coś się tam kurde namieszał, powiem szczerze, <laughs> ale mieszaj dali.
<laughs>
<laughs>
Aha. A ten taki zielony kolor, jak na ich filmach, nie? Taki różowy zieleń, nie? Na tej woli.
O, ale to są wszelkie kolory.
No. Wszystkie kolory, no.
To jest tęcza.
Tęcza, ja.
No, to jest tęcza.
Fajnie.
To są, mówię, gołębie, które były zdrowe, bo były zdrowe i przed podaniem, co zdrowym gołębiom praktycznie rzecz biorąc tam się nie podaje, a to można podać bardzo zdrowym gołębiom i można im bardzo poprawić wszystko, co możliwe.
Super. Tak. Mistrz Katowic, mistrz Mysłowic, mistrz Opola do mnie mówi, one mają mistrzostwo, bo wygrali, ale powiedzieli teraz, jak teraz są te gołębie, w jakiej formie, tak w lotach nie były. Co to będzie dopiero na lotach, powiedzieli, na drugi sezon.
To kurde, no to
Takie zdrowie, takie coś jeszcze nie widzieli.
jestem ciekawy, kurde mać, co zrobią te gołębie.
Dwukrotny mistrz Mysłowic, jak dawał te mleko, to był na podium zawsze. A potem rok chyba przegapił, nie zamówił tego i gali na listę go nie było, wiesz?
Wcale na lista.
<laughs>
A teraz znowu zamówił sobie liter tego.
Bez żadnych leków, bez żadnych leków, bez żadnej chemii.
Tak, bez leków wszystko.
Na miksturze kulbacki potrafiły być w czołówce, a potem to nie wiem, co będzie.
Potem to całkiem inne.
Oby było jak najlepiej.
Tak.
Oby było jak najlepiej.
Jak zdrowie jest, to też może wszystkie pary do porządku sprawdzić, nie? Co to tam masz u siebie potem. A nie co roku ino jakoś choróbstwo, albo adeno, albo nie wiadomo co jeszcze.
No dokładnie.
I tak w kółko od nowa się zaczyna, nie? Tak chcę powiedzieć. Masz lata gołębie, a tak naprawdę się nie wie, co się ma.
No dokładnie.
No.
Naprawdę nie wie, co się ma.
Tak.
Mówię, że to, co teraz bym zrobił, mówię, jakbym otwarł klapę, mówię, to jest tylko szczęście to, że nie otworzę im, bo nim nie otworzę, bo jest jaszcząb, czeka na nie.
No, no. <laughs>
Sobie siedzi blisko domu, ten skurczybyk nawet się nie boi i potrafi z nad głowy wziąć, a gołębie, które, no ja nie rozdzielone nawet gołębie, to tam możesz jajka zbierać, kurde, masz na okrągło.
Okej. Okej. Tak jest. Tak.
Ale to mówię, rozdzielone będą dzisiaj, bo dzisiaj, bo jutro, bo kurczę, to już jest za długo są razem.
No, no.
Chociaż już nie mają młodych, nie to, ale już są za długo. Nawet gołąb, który taki osowiały był, a wszystko jest nieosowiałe. Jeden był osowiały, który był kupiony za, a tam mniejsza o to za ile, za grosze w każdym razie,
Mhm. No, no. No tak. To odżył, ja? Odżył. Całkiem inny.
bo mi się, to jest gołąb zupełnie inny, a gołąb, który przyszedł z lotu, obcięte wszystko co możliwe, zajechany jak osełka po żniwach.
To jakby... No. Aha.
No, to taki gołąb potrafi powycinane pióra i potrafi sobie po gołębniku całym latać. Jakbym wypuścił go na ten, to podejrzewam, że w powietrze idzie pierwszy.
No to... To ten co...
Oczywiście mój gołąb.
No, no. To ten gość, co ci jednego tak tanio sprzedał, to jakby dał mu przed tym tydzień te mleko, to by miał lepsza cena, nie?
<laughs>
<laughs> Wiesz, o co chodzi?
To by nie sprzedał. <laughs>
To by nie sprzedał, ja, by był jego najlepszy gołąb. Nie, to super rzecz, to jest richtig naturalnie super rzecz.
Nie.
Tym mlekiem wyczyścisz rzecz od tych robalów, od tych wirusów, od tych bakterii, od tych grzybów i robaków, a tą smołą to odbudujesz im ta flora bakteryjna i z tymi grzybami, wiesz, to wszystko razem współpracuje. To.
No mówię, że kupujesz to i masz spokój, nie potrzebujesz nic dawać więcej.
Aha. Tak. 2, 3 produkty wystarczy.
Nie to, że nie potrzebujesz, nie powinieneś nawet.
Tak jest.
Bo tymi drugimi lekami, nie wiem, bo nie używam leków, nawet nie wiem, mówię, przez to właśnie nie wiem, jak się nazywają, ale
To już nie działa wcale, to już nie działa.
wiem, że tam tymi wykończysz, no.
Tak, bo ludzie do mnie dzwonią nawet co mają ozdobne gołębie, to całkiem delikatne, te co mamki potrzebują, żeby je wychować, te krótkie dzioby, wiesz? To całkiem delikatne, to hodowcy już wypróbowali wszystkie leki jakie są.
No.
I dla ludzi, i dla zwierząt. Wszystko. Nic nie działa, nic. 4 lata lało, cały gołębnik mokry, lało, zielono, na salmonella smród. On nawet se bał do gołębnika wchodzić, to takie chorobstwo straszne. To dał te mleko przez tydzień, powiedział Przemek, ja będę cię na rękach nosił teraz.
No
<laughs> Nie, za to klapło, nie? O to chodzi, że takie zdrowe, a teraz będzie miał wystawy, zobaczymy, wiele pucharów zdobędzie. Bo też na pewno też dostanie lepsze oceny, bo ten gołąb wygląda teraz jak gołąb. Białe naroście, te oczy wyraźne, ten kolor. To będzie dominował na wystawach.
czyściutkie, czyściutkie, piękne gołębie.
Tak. Każdy, normalnie każdy, co to u mnie zamówił, jest zaszykowany.
No, nosy to tam, możesz z daleka wejrzeć, to tam tylko ten biały dziób widać i piękny kolor na szyi, który się mieni tam, mówię, wszelkimi kolorami.
Tak. Tak jest. Tak jest. I każdy jeden zadowolony, wiesz, każdy jeden, nie każdy chce tak ze mną film nagrać, ale, bo wiesz, jak każdy się boi konkurencji, ale każdy jest zadowolony, nawet żony dzwonią od hodowców i mówią, że super rzecz, super, że i chłop jest tak zadowolony, że jeszcze chce więcej tego.
Także mówię, to tam się nie to, że się tam boją nagrać z tobą film, tylko po prostu boją się swoich kolegów,
Ja, że ty zamówią, że ty zamówią.
albo im nie chcą im po prostu powiedzieć, że takie coś kupili i gołębie odżyły.
No, no.
Przecież ma na przyszły rok ma lepszy start.
No tak, wiadomo, ja wiadomo, też trzeba takich, co dają konkursy, nie? W kabinie.
No po co ma konkurencji dawać, powiedzieć coś, co jest naprawdę dobre?
No, no. To jest dobre, ja to prawda jest. A myślisz, jakby te mleko lali do kabiny, do rynnów, to one by przyszli w lepszej formie, co? <laughs>
To na pewno.
By hodowcy byli zdziwione.
To powinno obowiązek być, żeby właśnie te chore, które są w kabinie, żeby nie zarażały tej reszty.
No. No, no. <laughs> By się dziwili, że robią konkursy te gołębie potem.
No.
No ja, będziemy dalej działać. Natura jest silna i no trzeba wiedzieć, co dawać i kiedy dawać, wiesz, jak już cały plan potem zrobimy, to już też czasy lotu, wiesz. Ja bym teraz tobie radził zrobić tak, Zrób sobie taki plan, co będziesz go trzymał przez cały rok, już od teraz. Tak jak choćby byłyby loty. Wiesz, mleko na przykład 3 dni pod rząd, albo 4 dni pod rząd, to każdy robi to indywidualnie. Potem ta smoła, te grzyby. Zrób sobie taki plan, tak jak w lotach, żeby one do tego, teraz już ich do tego przystosować. Żeby ich do tego nauczyć, wiesz?
Ja robię cały czas tak samo i nie zmieniam karmy na lotową, to jest właśnie, możesz wierzyć, możesz nie wierzyć.
Okej, ja wiem. Ja wiem i sam mieszasz karmę, to wiem, to już wiem.
Na lotową, na pierzeniową jakieś dodatki pierzeniowe, lotowe, nie ma takiego czegoś.
Aha.
Ja daję cały czas taką samą karmę i na takiej samej karmie potrafią gołębie być w czołówce.
Dobra. Tak, przez cały rok dajesz to samo, tak? Czy w czasie wylęgów, czy teraz? Okej.
Przez cały rok dostają to samutko.
Super, okej.
Zmniejsza się tylko dawka
Mhm.
zboża jednego albo drugiego i zboże kupowane, akurat tego zboża nie mam, ale kupowane zboże bardzo blisko gospodarstwa.
Rozumiem. Mhm.
Nie sprowadzone z daleka, bo nie wiem, czy w tym jest, to mi taki pan, który też mi dużo pomaga, mówi, że nie powinno się dawać zboża, które jest oddalone o 40-50 kilometrów od miejsca zamieszkania, w którym ty jesteś.
Okej. Dlaczego?
Nie wiem, czy to jest, bo jest zupełnie inna gleba, zupełnie inne tam jakieś odczynniki czy czynniki i nie powinno się tego dawać gołębiom, bo gołębiom powinno dawać się tylko to, co jest w promieniu tam 50, 40-50 kilometrów od domu, to samo, to zboże, które jest w tym promieniu.
Mhm. I najlepiej no.
A czemu tak jest? To nie wiem, nie mam pojęcia. I najlepiej kupić od rolnika.
Od rolnika, chciałem powiedzieć, od super rolnika, co ma czyste, świeże zboże, nie? Co roku i sam mieszać.
No dokładnie. I robię, i cały czas tak właśnie robię. Nic nie kupuję żadnych karm.
Mhm. A owiec ty skupiłeś? Ty domieszujesz owiec, tak jak ja? 25%?
Nie, on, no jasne, on swój.
Okej. Super.
Bez nawozu.
No, fajnie.
<laughs> Zostawiłem sobie bez nawozu nawet.
No.
Kawałek. Jest oddzielnie wymuczony. <laughs>
Fajnie, to tak co roku rób teraz. <laughs>
No, jest ta możliwość, to się tak w ten sposób robi.
I ty... No, fajnie. Dobrze, super, wszystko idzie do przodu i będziemy dalej działać, wiesz, jak jakieś pytania, to zawsze mi przedzwoń, ja ci odzwonię zawsze potem, ci pomogę zawsze.
Spoko na maksa.
Okej, dobrze, zrobię z tego filmik, wiesz?
Każdy. Powiem aby jedno jeszcze na koniec.
No.
Każdy, kto do ciebie zadzwoni, A Przemek nie odbierze, to niech się spodziewa za kilka minut, chyba że naprawdę nie będzie miał czasu, ale to minie godzina, półtorej, dwie i tak oddzwoni, i tak oddzwoni. Nie naciąga na koszty nikogo.
Nie, jak nie odbieram, to albo wysyłam gołębie, albo gdzieś jadę, to nie odbieram, wiesz, bo to...
Ale mówię, że nie naciągasz nikogo na żadne koszty, bo
Nie, nikt nie musi nic kupywać, nie, może normalnie zadzwonić i porozmawiać, to nic, nikt nie musi nic kupywać.
jak z normalnym człowiekiem.
My są tu wszystkie, my rozmawiamy po polsku i nie ma problemu.
Normalnie jak z człowiekiem. Nie, że ktoś się wywyższa albo coś.
<laughs>
To jest, mówię, to rozmowa, to mówię, rozmowa z tobą to jest połowa sukcesu, a połowa sukcesu produkty, a trzecie, co ma przyjemność rozmowy z tobą.
Ale wszystko, co my mówimy na filmach, albo co robimy, to my sami do tego doszły, wiesz? Nikt ci nie pomoże w tym sporcie, nikt. Nikt. Na początku pamiętam, kiedy jak zaczynałem lotować, to w dniu wkładania grochy i kukurydza im nawaliłem. Przed wkładaniem, to one żygali w kabinie, się śmiali ze mnie, wiesz, to były takie początki, a potem jak do tego wszystkiego doszłem, to już przestali się śmiać. <laughs> To idzie wszystko sprawdzić. Od początku, nasze filmy chyba tam już są, najstarsze filmy, bo mają 13 lat, albo jeszcze więcej. To od początku mówimy tylko natura, tylko natura. To wtedy się śmiali jeszcze z tego, te chemiki. A teraz oni nagle się zafarbowały się, że też natura one są. Teraz już one z chemii też zeszły, ale to nieprawda, wiesz. One dali to walą. To ino mówią tak, żeby ino coś sprzedać, wiesz.
Wystarczy wejść do pomieszczenia, gdzie ktoś trzyma gołębie i pomieszczenia, gdzie trzyma paszę i zobaczyć na półkę i wszystko wiadomo.
Ja. Tak. Tak, jak otworzysz.
Możesz u mnie możesz złożyć niezapowiadaną wizytę i możesz sobie przeszukać wszystko, co możliwe i nie znajdziesz nic.
Tak.
Znajdziesz tylko zboże, produkty od ciebie i nic poza tym.
No tak.
No, znajdziesz szczepionkę, którą to każdy akurat daje.
Tak, jak widzisz biały fartuch i jak widzisz szafka już się ogina od tych wszystkich produktów, to ino uciekać stamtąd.
No przecież to na filmach, którzy nagrywają tam, nie obrażając nikogo, bo ja nie obrażam nikogo, nigdy nie byłem za tym, ale otwiera pomieszczenie z paszą, a półki dookoła sama chemia, które idzie przeczytać bez problemu, można zatrzymać film i to wszystko idzie przeczytać.
<laughs> Żadnego. No. Ja wiem. Tak z obserwacji. Aha. No tak. Tak jest.
No.
Mm.
Także wiesz, jak jest.
Ja wiem jak to jest. Co innego mówią, a co innego robią, wiesz jak tak to wygląda w tym sporcie.
No dokładnie, w samych filmach się wydają.
No tak, a kamerą potem ich nagrasz, to tam wszystko widać.
No. A mówią, że nie, a wchodzisz do pomieszczenia i wszystko widzisz.
Mm. No tak, to prawda jest.
Wcale nie musisz mówić, że tam ma jakieś coś z chemii, czy coś z tego, wystarczy tylko film obejrzeć.
No tak. A, mam super wiadomość z Australii. Moje gołębie już są u tego hodowcy w Australii. Wysłałem tam późne gołębie, bo jeszcze się skusił jeszcze 6 sztuk domówić. Późne. I te późne normalnie w lepszej formie są niż od tych innych, te starsze.
Mhm.
Nawet w gazecie chyba w Australii były te moje gołębie, ale o tym on nagra później osobny film. Obiecał mi, że moje nazwisko jest w australijskiej gazecie, moje gołębie i super opinia od tych pielęgniarzy, od tych doktorów, wiesz? Że takie zdrowe gołębie, takie późne, bo tam późnych tak nie wysyłają, wiesz, bo się boją, bo kwarantanna kosztuje 1500 euro od sztuki, wiesz?
No.
Nic im nie było, nic. I takie silne, zdrowe, że nawet do gazety je dali. I w Ameryce też już są teraz, następna wysyłka, Chicago.
To obejrzę na pewno.
To, no, jak nagra nam film, to potem wstawię to na YouTube. Fajnie.
Okej.
Okej, będziemy działać, a ja z tego zrobię fajny filmik na YouTube, wiesz?
Dobra.
Okej, trzymaj się. I to udokumentowane. Od początku jak mam ten program na YouTube, od początku mówię, że lekarstwa są niepotrzebne. Lekarstwo to trucizna.